Natalia!
Chodź tutaj, tutaj.
Natalka! Natalka!
Natalcia, popatrz, co to jest, chodź.
Popatrz, co dostałaś. Masz dzwoneczek.
Ale, ale.
No, ale to ten, to wiedziałem bardzo, ale to tak, dziękuję w imieniu wszystkich. Zaraz zaraz podam telefon, ale też od naszej całej gromadki
Chodź tutaj. Popatrz, niuniuś.
Dzwoneczek dla ciebie, tylko
To nie łabnusia.
zdrowych rzeczy i
Mhm, Natalka.
babcia ten.
chwil,
Babcia prosiła, żeby się nie rozbił.
Do osiemnastej.
Mhm.
Osiemnastki. A potem to co?
<laughs>
dobra.
Przepijemy, tak? <laughs>
Dobra, tego postawimy na razie tutaj.
Tak.
Czekaj, to to.
Czy...
A!
Czy tutaj ktoś potrzebuje asystenta ten? Jeszcze chyba jedna jest paczuszka, nie?
No, bo teraz Natalka otwiera prezenty, jest cała akcja.
Tak mi się wydaje. Ale nie, zaraz będziemy.
Tak.
Ale ona widna nie ma, nie ma szansy otworzyć tych
Tak.
Natalia.
Chodź, myszko.
prezentów, bo się rodzice zabierają.
Mama się dorwała do twoich prezentów. Pewno masz fajne.
Chodź tu, myszuś.
Chodź, tu będą prezenty.
Ona tu dyryguje.
Natalka.
No. Babcia dzwoni.
Natalcia.
No. No.
Natalcia.
Aha.
Wydaje się na podsłuchu.
Aha.
Niuniuś.
No.
Babcia.
Co tutaj jest?
Będzie, a tu spędzacie milutko.
Popatrz.
O, ile tam jest prezentów.
Aha.
Są prezenty.
A.
Są prezenty.
A co to, myszko?
O. Ojejku, jakiś
O.
No to dziękuję ci
Jaki?
gwiezdny stwór.
bardzo i
Ojeju! A co to?
O.
wzajemnie. Wzajemnie. O, już zaczynają zabawki iść w ruch.
O. Tak.
Tu myszka naciśnij.
No.
Kiedy mój brzuszek zaświeci się na czerwono, powiesz coś, a ja
No.
Ale...
to zaśpiewam. Uwaga!
Ania? Jaka jest Ania?
Mm, na czerwono.
No cześć, cześć.
O, spadł jakiś. A to nie koniec chyba, Natalia, nie? Czy jeszcze coś tu jest?
No, Natalia chce zbierać do prezentów.
Tu jest jeszcze krówka.
Proszę, myszko. Ma teraz jakiegoś takiego dziabąga, który się <laughs> tańczy jej.
On uczy tańczyć.
To jeju, ojeju.
Masz tańczyć tak jak on.
No dobrze, no zjedliśmy, teraz sobie siedzimy tu przy choince, zaczynamy się zabierać do prezentów.
A tu jeszcze jest coś, Natalio.
A wy jak tam jest ten Paweł już? Aha.
Tu coś jest.
Aha. Aha.
To otwórz jeszcze.
O!
Otwórz tamten.
No jutro przyjdziemy.
Czekaj, trzeba się nadelektować wszystkim po trochu i potem...
No do buziaczki, no. No dla was wszystkich, dla ciebie też.
Tak. O, co to tam?
No wszystkiego dobrego. No pa.
Krówka. Krówka. Hop.
To otwórz tamten, na jej to otwórz.
Dobra.
To ci otworzę, no.
Coś zaćwierkało. O, co to tam?
Tak, trochę tu ciemno jest, ale...
Ale masz, myszeczko. A tu masz jeszcze
A,
Czekaj, tu masz
jakieś
a
tamten, ten
organki.
skąd wiesz, że to jest dla ciebie, Natalio?
to na później. Bo jest misiu.
Podpisane?
Jest.
Będziesz tatą zrobiła tą. Zespół stworzy się muzyczny, co?
Czekaj, bo jeszcze jest
Z tatą?
Na ręce będzie.
Z tatą?
dziadek.
Tak.
Tata będzie na perkusji grał.
Bo ja nie widzę.
No są dwa organy, dwa razy ma.
A kurczę, te śrubkę odkryć.
Ale jakieś muzyczne ten...
No.
Muzyczne prezenty w ogóle.
Już mama da, już poczekaj.
Skąd wszyscy wiedzą, że Natalka jest muzykalna?
Tylko bębenka dalej nie możliwe.
Żeby też nie...
Ojej, to też trzeba potwierdzić.
Na pewno trzeba włączyć coś, nie? Tak? Coś tam?
A tu jest mikrofon.
No, trzeba chyba włączyć.
A tu i możesz śpiewać, grać.
Tylko też jest przykręcone z tyłu.
Czerwono, powiedz coś, a ja to zaśpiewam. Uwaga!
Natalka, Natalka. Czekaj, będzie śpiewał.
Ojej. Dunia, tu otwieraj. Duplo dostałaś.
Duplo! Znowu masz klocki?
Ale fajnie.
A to... To, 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 słuchaj, to nie, nie są...
To nie, nie, nie.
To masz więcej. <laughs>
No tak.
Półtora.
Ale
Tak, a czekaj. No. <laughs> Odwiedzamy?
to
Mogłaś mi powiedzieć, że misia przykleiła.
Opa, myszko.
No nie, żartujesz.
Mm. Ale masz klocuszki. Zwariujemy.
Jeszcze tu są śrubki.
To się zacznie.
Tak, tutaj z tyłu jest takie coś.
Wreszcie.
No to teraz dziadek, ty się kawą zająłeś?
Będzie ćwierkanie. Nie.
Mm.
Boże.
<laughs> I nas tym zostawią.
Chyba na nie się będzie
<laughs>
No, Daniel kręci.
Nie wchodzicie do pokoju. Nie wiem, gdzie was będę trzymał, ale nie w pokoju.
może tak, ale nie wziąłem baterii.
Czekaj, ja to wezmę, żeby nie
Damy radę.
Są
przeszkadzało.
O, i nawet kot tam gdzieś.
mikrofony. Kot.
Baterię nawet kupiłem, ale się nie dobierałem do środka.
Jak to?
Ale mi pęcherz pęka. Ale dwa dla nas są?
No.
Żebyś nie zabrał komu.
Tato, fajno masz.
Nie wiem, może komuś porwałem.
Na pewno?
Opa.
Gorzoła to nie dla mnie, to na pewno. Nie, bo skąd ja gorzoła?
To jednak dla ciebie jednak.
Chyba z Pawłem.
No, czerwona to
O, o.
Nie.
jest, to jest do
Nie chyba jest.
Są dla mamuni,
Natalki.
To disco polo.
dziękuję.
Leci disco polo.
Tu włączymy.
Tutaj. Leć na drugie, na drugie te klawisze.
O.
Czerwone.
Natalia.
Zwariujemy.
Nie, to nie jest wytrawne. Jeśli to jest w torbie z Mikołajami, to jest dla młodych.
O. <laughs>
Aha, to nie zabrałeś tak.
No.
No, no to już teraz. Teraz się nam zgadza.
No to już nasz, no, to
Jest, jest, jest,
To jest
teraz rozumiem,
Natalia.
wasze, nie?
ale przedtem
A, dziękujemy.
Dziękujemy.
pan by zabrał wesołe.
Proszę.
Mm, pięknie.
A zielona jest.
Obie są zielone.
Obie są zielone.
To co zielone można, no to wziąłem dwie.
Natalio, proszę ten, pociągnąć ten, partię solową.
Nie, ale to z
A ona
No,
Mikołajami.
bokiem była.
A zielona tamta jest cała zielona.
zdżingluj tu, zmiksuj.
A ta była bokiem zielona, no to wziąłem.
Może tu są jakieś te stałe te rytmy takie.
Nici.
Na pewno.
Nie, wielcy.
A tu można nagrać i odtworzyć.
Mhm.
O, wieża się przewróciła.
Ja chyba ten kompot mi da.
No, jak zacznie śpiewać, to tam można nagrać.
O. Coś tam, coś tam poszło. O, nie, nie.
Wywaliło się.
Już na razie sobie pan też przyciskam.
A czemu?
No nie wiem.
B B, S M S. O, ale jak dwa kalendarze, to na pewno nie tyle.
Ma mama zrobić? Daj.
Nie.
Jak dwa, to jeden, jeden.
No. Czekoladki.
Proszę?
Cukierki. I nie koperty.
Obie moje.
<laughs> Mam naprawić znowu, tak?
Kopertę.
Pograj tacie, pokaż, jak się ładnie gra.
Natalia, dżingluj.
Oj, sto lat.
Zdrówko, zdrówko.
sto lat ci <laughs>
O, brawo!
Brawo!
No.
Natalka kicha.
Żeby się nie bała.
Tam nic nie ma, myszkuś. Jeszcze są zwierzątka, wiesz?
Będą, będą. Natalka dopiero zaczęła przyjmować prezenty, to wiesz.
No, to już trzeba teraz skończyć.
No po raz pierwszy to trochę rozumie, że przyjmuje.
Kiedy są następne święta? <laughs>
Polubi Boże Narodzenie.
Kiedy mój brzuszek zaświeci się na czerwono, powiedz coś, a ja to zaśpiewam. Uwaga!
Mama!
Nie znam takiego słowa. Mama.
Widzisz, jak fajnie? Prawie mu. Jak długo to mama śpiewa?
<laughs> Chyba nie chce mama.
Już nie śpiewa.
Nie chcę.
Sprawdzam się, świeci.
Kim ty jesteś, stworze dziwny? Skąd ty się...
Bibu, tu, du, tu, bibu, tu, du, ti, kołysz się. Śpiewajmy o kolorach. Na ekran, teraz mój patrz.
On ma takiego nauczyciela tańca, tylko...
Tak.
O, tak, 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 Natalko, tak się tańczy.
Mm.
Lubię nimi mrugać, o! I tak! O tak!
Tata, nie włączaj wszystkiego naraz, błagam cię.
Cała tęcza!
<laughs> Znowu włączyłam.
Puścić wam tego Mikołaja jeszcze chodzącego?
Ratunku.
Kiedy mój brzuszek zaświeci się na kiedy zacznę grać, łap rytm i tańcz, tańcz i śpiewaj ze mną. <laughs> Zatańczmy!